Czy jest pan za odbudową Pałacu Saskiego?
Jak najbardziej. Uważam, że pałac powinien być odbudowany w pierwszej kolejności, zaraz po wojnie, a nie czekać. Już tyle lat minęło i w ogóle nie słyszy się nic na, na temat planów.
Mhm.
Czy, czy w zasadzie to nic konkretnego ja jako mieszkaniec Warszawy nie wiem na ten temat.
Y, Jest pan z Lublina, ale na pewno pamięta pan, jak każdy mieszkaniec Polski, ten najważniejszy plac
Tak jest. Mieszkała tu moja rodzina, między innymi przyjeżdżałem do wujka bardzo często i przychodziliśmy na różne spotkania, manifestacje, no, defilady i no, stale coś się działo. I wtedy właśnie chodziliśmy zawsze na grób nieznanego żołnierza. Oj,
w pierwotnej formie, prawda?
w jego pierwotnej formie. Także uważam, że to jest zbrodnia, że do tej pory pałac nie został odbudowany.
Mhm. Dziękuję bardzo za wypowiedź. Proszę jeszcze powiedzieć, jak się pan nazywa?
Jerzy Pietras. No, datę urodzenia mogę podać. dwudziesty ósmy rocznik.
Dziękuję ślicznie.